Jeżeli szukacie bezprzewodowych słuchawek dla graczy, to bardzo dobrze trafiliście, bo w tym filmie zajmiemy się zrecenzowaniem słuchawek Steelseries Arctis Nova 4X. Na samym początku przechodzimy do kwestii zawartości opakowania, a znajdziemy tutaj kabel USB, przejściówkę z USB typu A na USB typu C, odbiornik, papierologię oraz oczywiście same słuchawki. Arctisy Nova 4X obsługują jeden rodzaj połączenia bezprzewodowego, czyli łączność w standardzie 2,4 GHz. Te słuchawki łączą się z urządzeniami przy pomocy dodanego w zestawie odbiornika. Oznacza to, że te słuchawki możemy połączyć z urządzeniami takimi jak komputer, laptop, telefon, PlayStation 4 oraz 5. Dodatkowo, jako że są to słuchawki skonstruowane z myślą o konsolach od Microsoftu, to są one kompatybilne także z konsolami Xbox poprzedniej oraz najnowszej generacji. Tutaj warto zauważyć, że te słuchawki w przeciwieństwie do innych droższych słuchawek z serii Nova nie obsługują łączności Bluetooth, więc w tym przypadku musimy zadowolić się łącznością w standardzie 2,4 GHz. Przechodząc do wyglądu i jakości wykonania dzisiaj testowanych słuchawek, to należy stwierdzić, że te słuchawki wyglądają tak jak praktycznie wszystkie słuchawki serii Arctis Nova. To znaczy mamy tutaj oczywiście materiałowy pasek, za pomocą którego możemy wyregulować słuchawki, tak aby jak najlepiej leżały na głowie. Dodatkowo słuchawki same w sobie również posiadają możliwość regulacji ich wielkości. Jeżeli chodzi natomiast o jakość wykonania, to te słuchawki zostały wykonane z tworzywa sztucznego, które jakościowo wypada całkiem nieźle, ale mimo wszystko Arctisom Nova 4X do uzyskania miana pancernych słuchawek brakuje naprawdę dużo. Teraz powiedzmy sobie parę słów o komforcie użytkowania i tutaj muszę przyznać, że te słuchawki na głowie leżą naprawdę dobrze. Nie odnotowałem żadnych problemów z nadmiernym uciskaniem głowy czy ocieraniem uszu, więc pod tym względem nie mogę się do niczego doczepić. Idąc dalej, warto wspomnieć o tym, że na słuchawkach znajdziemy pokrętło do regulacji głośności, przycisk do wyciszania mikrofonu, port USB-C, pokrętło do chatmixa oraz przycisk służący do włączania oraz wyłączania słuchawek. Ponadto Arctisy Nova 4X posiadają wbudowany mikrofon, którego możemy schować w taki sposób, aby nie wystawał poza obrys samych słuchawek. Jakość tego mikrofonu będziecie mogli teraz usłyszeć. No i teraz właśnie testujemy mikrofon ze słuchawek SteelSeries Arctis Nova 4X. No i teraz sami możecie ocenić, czy jakość tego mikrofonu jest dla Was akceptowalna.
Jak mogliście właśnie usłyszeć, jakość dźwięku rejestrowanego przez ten mikrofon zdecydowanie nie stoi na najwyższym poziomie, także ten mikrofon z pewnością nie jest atutem tych słuchawek. Aczkolwiek tutaj trzeba zauważyć, że naprawdę trudno jest znaleźć słuchawki bezprzewodowe, które miałyby dobry wbudowany mikrofon, więc myślę, że jakość dźwięku rejestrowanego przez ten mikrofon nie jest dla nikogo zaskoczeniem. Przechodzimy zatem do kluczowej kwestii w przypadku każdych słuchawek, czyli do jakości dźwięku. W tym przypadku muszę przyznać, że te słuchawki grają całkiem nieźle. Dźwięk jest w miarę czysty i zrównoważony, oczywiście jak na słuchawki gamingowe. Natomiast jeśli te słuchawki porównalibyśmy ze słuchawkami dla audiofilów w podobnym budżecie, to testowane dzisiaj słuchawki wypadłyby dość blado. Myślę jednak, że dla osób, które nie mają zbyt wygórowanych wymagań, jakość dźwięku tych słuchawek będzie jak najbardziej satysfakcjonująca. Tutaj jeszcze chciałbym tylko wspomnieć, że jeżeli chcemy zmienić preset dźwięku tych słuchawek, to możemy to zrobić przy pomocy aplikacji SteelSeries GG. I teraz przechodzimy do kwestii ceny Arctisów Nova 4X, tak więc te słuchawki możemy zakupić za kwotę około 500 zł, natomiast co jakiś czas pojawiają się promocje, podczas których te słuchawki można kupić za około 350 zł. Patrząc na to, że mamy do czynienia z bezprzewodowymi słuchawkami multiplatformowymi, jest to cena naprawdę niezła. Recenzując słuchawki bezprzewodowe, nie można zapomnieć o czasie pracy na jednym ładowaniu. Producent deklaruje czas działania w okolicach 36 godzin, co jest wynikiem całkiem przyzwoitym. Podsumowując, słuchawki SteelSeries Arctis Nova 4X to ciekawa opcja dla osób poszukujących bezprzewodowych i multiplatformowych słuchawek. Nie są to oczywiście słuchawki idealne, ale myślę, że dla większości graczy jest to naprawdę dobra opcja, zwłaszcza jeżeli uda Wam się je zakupić na jakiejś dobrej promocji. A co Wy o tych słuchawkach sądzicie? Swoje opinie możecie oczywiście wyrazić w sekcji komentarzy pod tym filmem. Dodatkowo, jeżeli ten film Wam się spodobał, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się, na razie i do następnego.
Got me, got me. Got me, got me, got me. Can I heal you? Got me.